Jebie po oczach mnie, jebie po oczach mnie ta gra. Daję po oczach. Zamknąć mordę.
Kurwa. Jezu, jak mi to wszystko zacina dzisiaj, coś się dzieje dziwnego. Kuźwa, zobaczcie, ja nawet tego okna nie mogę przesunąć. On nic nie widzi, jest ślepy kuźwa jak kret w worku po węglu. Takie. Może już nie działa. Znaczy już działa, bo już zadziałało, tak? Patrzcie jak szybko, patrz na to. Wow, uderzyłem się w palec. Ty jest ptakul! Ale dalej cały czas tutaj te ptak... O kurwa! O kurwy biegną! Wciskaj dupę w to! O, wciskaj się! Idzie kurwa za mną! Boże! O Boże, ktoś w środku jest, ja nie pamiętam jak pochodnie. On się wciśnie tu! Cicho! <laughs> Chodź! Boże, strasznie się podnieciłem, przepraszam. Kuźwa, co? Nie możesz tutaj dosz... O Jezu, jak on tu wejdzie, to ja się zesram ze strachu. Jest? Ty, ten się pali. Się już ściągnęło, no zobaczcie! Zobacz, ej, stary, stary, już się ściągnęło, pogramy? Pogramy, kurwa, pogramy, kurwa! Jezus Maria, ty, jakie to straszne jest. Wróć, jak się wychodzi? Jezu, ty, jak się wychodzi? Nie umiem wyjść z gry. Halo? Gdzie jest wyjście w ogóle? Nie. Obudź się, udawaj, że śmierdzisz, śmiercisz, w sensie jesteś umarnięty. <laughs> Udawaj, że śmierdzisz, podnieś ręce do góry. Tato, ale ty nie udajesz, ty naprawdę śmierdzisz. Przydałoby się umyć pachy raz na jakiś czas, co? Dostałaś 20% dolarów nagrody, który przejebałaś na mefedron po lekcjach. 20%? 20% dolarów. 20% ze 100%. To była pula nagród.
To jest nasza mama.
Oczy pedofila. Te oczy są zajebiste. Pedofil Jakub. Jestem gotowy. Jestem gotowy. A ty? Dotknij psa. Tam, gdzie sra. Klepać, klepnąć, plaskać, wklepać, wklepywać. Kawałek, kawałeczek, klepnięcie, gładki, trafny, celny, sperma, ruchanie. Klepać, klepać, plaskać, wklepać, wklaskać. <laughs> Najchętniej bym zjadła kanapkę z lodem, <laughs> wiesz, tato, rozumiesz, to co robimy tak czasami, wiesz, chleb, chleb i pomiędzy twoja parówka sojowa. Słodziutka, jest dopiero 10 rano, poczekaj na wieczór, aż otworzę wino. <laughs> Powiedział. Niestety nie jestem w stanie zrozumieć jego języka, to musi być jakiś Szwed. Zacznijcie się wylizywać. Witam. Ten, jak oni tam mówią, Hans Kloss. Nie, to nie Hans Kloss, to nie jest dzień dobry. A guten biten, guten Morgen.
Nice.
O, witam. My name is Josef. Ich bin living next door. Och tak, ich bin Jakub. Ich est mi einen Mann Namen. Ah, ich seen a moving van, ich bring an Kukas. To co, wchodzisz do środka, czy nie? <laughs> Zróbmy to. Kurwa, piękne, piękne, piękne. <laughs> Kurwa. Ruchanie.